Witam Was serdecznie na live'ie. Dzisiaj takie dosyć spontaniczne nagranie, ale bardzo ważny odcinek. Odcinek, który może być przydatny dla wszystkich, którzy działają w marketingu sieciowym, dla wszystkich, którzy zdecydowanie chcieliby w tym biznesie zarobić bardzo dużo pieniędzy, którzy chcieliby osiągnąć sukces, którzy chcieliby mieć duże zespoły, generować zyski, którzy ogólnie chcieliby również budować swoją markę osobistą, osiągać finansową wolność i być w dłuższej perspektywie czasowej zadowolonymi w życiu. Także jeżeli interesuje Cię ten biznes, jeżeli działasz w marketingu sieciowym albo dopiero chcesz rozpocząć swoją przygodę w M L M-ie, to zapinaj pasy, wysłuchaj tego, co mam dla Ciebie do powiedzenia, dlatego że ten odcinek może zupełnie zmienić Twoje podejście i sposób rozumowania na temat M L M. Opowiemy dzisiaj, słuchajcie, na temat czterech najważniejszych rzeczy, które są niezbędne do tego, żeby budować ten biznes i żeby osiągać sukces w M L M-ie. Z drugiej strony można powiedzieć, że bez tych czterech rzeczy prędzej czy później w długiej perspektywie czasowej ten biznes się zawali. Zawali się dlatego, że bez zastosowania tych czterech kluczowych, fundamentalnych elementów no nie osiągniecie sukcesu, nie będziecie mieli dużej rekrutacji, nie będziecie mieli dużej sprzedaży i nie będziecie mieli finansowej wolności. To, o czym mówię, nie tylko jest oparte, słuchajcie, o moje własne obserwacje czy wnioski, jak również praktykę, którą zdobywam z dnia na dzień, ale są to treści, którymi dzielą się osoby, które w tej branży zarobiły miliony dolarów. Znając na przykład język angielski i oglądając różnego rodzaju treści na platformie YouTube, możecie odsłuchiwać filmy, różnego rodzaju wykłady, różnego rodzaju podcasty, gdzie osoby, które właśnie osiągnęły ogromny sukces w M L M-ie, właściwie mówią to samo. Tutaj również chciałem powiedzieć, że wiedza, którą się z Tobą dzielę, jest wiedzą zupełnie bezpłatną z mojej strony, a w momencie, w którym brałbyś na przykład udział w jakimś szkoleniu prowadzonym przez coachów albo trenerów rozwoju osobistego, to tego typu przekaz, tego typu wiedza, którą ja się dzielę, w normalnych warunkach kosztuje. Mówię całkiem poważnie, mówię całkiem serio, za tego rodzaju treści, które ja tutaj przekazuję, którymi się z Tobą dzielę, no można by powiedzmy wziąć około dwóch, trzech, pięciu, a nawet dziesięciu tysięcy złotych i to nie jest żart. Dlatego z uśmiechem na twarzy, jeżeli doceniasz to, co dla Ciebie robię, jeżeli ta treść będzie dla Ciebie przydatna, zostaw łapę w górę na Facebooku, zasubskrybuj mój kanał na YouTube i to będzie dla mnie najlepsza zapłata. Będzie to dla mnie najlepsza zapłata, będę wtedy wiedział, że moje treści mają jakąś wartość i możesz coś z tego dla siebie wyciągnąć. A teraz zaczynamy, słuchajcie, porozmawiamy na temat czterech najważniejszych rzeczy, na temat czterech kluczowych elementów, które są wręcz niezbędne do tego, żeby osiągnąć sukces w M L M-ie. Zanim do tego dojdę, to powiem, dlaczego w ogóle taki temat. Tytuł tego live'a można nazwać otwartą lodówką. Jest to dosyć zabawne, ale dostaję bardzo dużo wiadomości i są to wiadomości od osób, które zwracają się do mnie mniej więcej w taki sposób. Tomasz, otwieram lodówkę, a tam twoja twarz i wolność finansowa. Otwieram mikrofalówkę, a tam Tomek i wolność finansowa. Otwieram garaż, a tam Tomek i wolność finansowa. Otwieram pralkę, a tam Tomek i wolność finansowa. Ciągle widzę twoją twarz, ciągle słyszę twoje słowa, ciągle słyszę na temat wolności finansowej, ciągle słyszę na temat rozwoju osobistego i tak dalej. Rzeczywiście, moi drodzy, jest tak i tak będzie, dlatego że uważam, że osiągnięcie finansowej wolności to jest coś, co wszyscy możemy osiągnąć i w długiej perspektywie czasowej może się przyczynić do tego, że będziemy mieli fajne, świetne życie i będziemy po prostu zadowoleni. Poprzez wolność finansową możemy również osiągać różnego rodzaju cele, realizować swoje marzenia i wiele czynników, które się sprowadza do tego, że finalnie osiągniemy szczęście, no to też w dużej mierze związane są z finansami. Jeżeli masz dużo pieniędzy, to możesz po prostu więcej rzeczy realizować, masz więcej możliwości. Możesz podróżować po świecie, możesz kupić dobry samochód, dom, motocykl, zapewnić edukację swoim dzieciom. Ogólnie możesz czerpać więcej radości z tego życia. Oczywiście szczęście jest sztuką i szczęście nie jest oparte o pieniądze, tak samo jak pewność siebie, czyli twoje self-confidence, dlatego że między innymi w poprzedniej lekcji, w poprzednim odcinku opowiadałem na temat twoich aktywów, na temat twoich zasobów, na temat twojej pewności siebie, czyli self-confidence. I to rzeczywiście nie powinno być oparte o rzeczy materialne, o pieniądze, natomiast pieniądze rozwiązują większość problemów życiowych. Rozwiązują problemy zdrowotne, ekonomiczne, problemy na przykład rodzinne i różnego rodzaju inne problemy typu, nie wiem, zakup domu, mieszkania, wyjazd na wycieczkę, zakup leków, pójście do lekarza, do szpitala. Właściwie mając pieniądze rozwiązujemy większość życiowych naszych problemów. Przy założeniu oczywiście, że jesteśmy zdrowi emocjonalnie, zdrowi psychicznie i tak dalej, a nawet jeśli nie, no to możemy pójść na jakąś terapię, wynająć sobie prywatnego psychologa, psychiatrę, różnego rodzaju inne sesje. Teraz przechodzimy, słuchajcie, do kwintesencji sprawy, dlatego że pomijając moją twarz i to, że rzeczywiście będziecie o mnie słyszeć, będziecie mnie widzieć i będę mówił o tej wolności finansowej, o czym jeszcze będę rozmawiał w dalszej części tego nagrania, między innymi poruszając temat, jakim jest marka osobista, to teraz przejdziemy do najważniejszych czterech rzeczy, które są wręcz niezbędne, żeby budować ten biznes. Widzicie, bardzo często dostaję wiadomości albo opinie od niektórych osób, które mówią, że ten biznes nie działa, że marketing sieciowy jest biznesem, w którym nie można zarobić pieniędzy, albo bardzo często osoby, które działają w branży, narzekają na produkty, narzekają na prowizje, narzekają na brak narzędzi i innego typu tego kwestie. Problem nie polega, słuchajcie, na produktach. Problem nie polega w dużej mierze również na narzędziach, tylko problem bardzo często polega na tym, że my wykonujemy jakieś działania w nieodpowiedni sposób. Podam tutaj prosty przykład. Mamy na przykład, słuchajcie, jabłecznik. Jeżeli ja wam dam przepis na jabłecznik i jeżeli będzie to świetny przepis, który za każdym razem wykorzystując w pełni tak, jak jest on napisany, stosując odpowiednie składniki, czas, jaki trzeba poświęcić na pieczenie, no to wyjdzie nam coś po prostu wspaniałego. Wyjdzie pyszny, smaczny jabłecznik, tak? I nieważne, czy będziecie go robić dwadzieścia razy, piętnaście razy, czterdzieści razy, czy osiemdziesiąt razy. Jest pewnego rodzaju rutyna, jest pewnego rodzaju system działania, są odpowiednie kroki, odpowiednie składniki i tak dalej. Natomiast jeżeli zmienisz chociaż jeden element w tej recepturze, bo chcesz być na przykład unikatowy, i tutaj nie ma jak najmniejszego problemu, dlatego że działając w marketingu sieciowym jesteśmy indywidualnymi jednostkami, chcemy budować tę swoją markę osobistą, natomiast jest poszczególny system działania, różne strategie, które sprawdzają się od wielu lat, sprawdzają się bez względu na to, jakich byśmy nie mieli produktów i po prostu, nawet chcąc być indywidualistami, powinniśmy się do tego stosować, bo to po prostu przynosi sukces. I jest to sprawdzone przez wiele osób, przez osoby, które zarobiły miliony dolarów, przez osoby, które zbudowały duże struktury, przez osoby, które zbudowały duże sieci połączeń i które są po prostu ikonami tej naszej branży. Więc jeżeli ty robisz jabłecznik, ale na przykład chcesz dodać do tego gruszki, no to bez względu na to, co byś nie robił, nie wyjdzie tobie dobry jabłecznik. Po prostu nie zastosowałeś w odpowiedni sposób tej receptury, nie zastosowałeś tego przepisu, dodałeś kompletnie niesprawdzone i niekompatybilne z jabłecznikiem składniki, no i na samym końcu nie będziesz miał jabłecznika, bo nie można zrobić jabłecznika z gruszek. I tak samo jest, słuchajcie, w M L M-ie.
Problem nie polega bardzo często na tym, że to branża jest zła, że produkty są niedobre, że brakuje narzędzi, ale po prostu to ty, czy ja, czy ogólnie my w zły sposób działamy. W nieodpowiedni sposób wykorzystujesz narzędzia, nie masz odpowiedniej wiedzy, brakuje tobie doświadczenia, nie nabyłeś jeszcze konkretnych umiejętności i te wszystkie kwestie jak M L M nie działa, produkty są niedobre, to są tylko wymówki. Trzeba spojrzeć na samego siebie lub w głąb samego siebie i wtedy będziemy mieli odpowiedź, dlaczego nam coś nie wychodzi. Może być tak, że rzeczywiście nie posiadamy jeszcze odpowiedniej wiedzy, nie mamy doświadczenia, nie przeprowadziliśmy odpowiedniej ilości rozmów, nie obyliśmy się w ogóle z branżą. Może być często tak, że nie znamy swoich narzędzi, nie mamy listy kontaktów, do czego również jeszcze dojdę, więc marketing sieciowy M L M jest bardzo, bardzo dobrą branżą. Jest branżą, w której można zarobić pieniądze, dlatego że są przykłady ludzi, którzy zarabiają miliony dolarów. Teraz przejdę, słuchajcie, do czterech najważniejszych kwestii. A pierwsza kwestia, słuchajcie, z języka angielskiego, czyli visibility, czyli tak zwana widoczność, to jest number one. Jest to kluczowy element. W ogóle język angielski, słuchajcie, polecam, ażeby się go uczyć, dlatego że jest to język, który oddaje istotę rzeczy. My możemy oczywiście tutaj mówić w języku polskim, dostosowywać go do naszego rynku, do naszej branży, ale język angielski jest czymś, co po prostu oddaje istotę rzeczy, prawdziwy sens. Wystarczy użyć jednego słowa, jednego sformułowania, żeby rozumieć temat, żeby rozumieć sprawę, żeby to funkcjonowało i działało. Oczywiście można mieć odpowiednich tłumaczy, translatory, można nawet próbować oddawać ten sens, ale język angielski jest number one, dlatego że jest to język, słuchajcie, nie tylko w biznesie, ale również język turystyki, relacji międzynarodowych, więc kiedy ja powiem visibility, osoby, które rozumieją język angielski, po prostu będą wiedziały, o czym mowa. Widoczność. Jeżeli w tej branży chcesz zarobić pieniądze, to musisz być po prostu widoczny. Ludzie muszą cię widzieć. Musisz się pokazywać na różnego rodzaju platformach. W dzisiejszych czasach to są na przykład social media. I tutaj właśnie dochodzimy do kwestii otwartej lodówki, dlatego że niektóre osoby zwracają się do mnie mniej więcej w sposób taki, że wiesz, Tomek, wszystko dobrze, ładnie, pięknie robisz, ale pokazujesz siebie. Ciągle mówisz o sobie o jako potencjalnym albo już o jako liderze. Chcesz kreować i budować swoją markę osobistą, chcesz promować swoją osobę, a powinieneś raczej działać na dobro wspólne, pomagać wszystkim partnerom, powinieneś działać w cieniu twojej firmy i produktów, są to działania niewłaściwe z twojej strony i tak dalej. I ten biznes jest biznesem relacji. Nie możesz stosować się do zasady typu umiesz liczyć, licz na siebie. Słuchajcie, To, że marketing sieciowy jest biznesem relacji, to tutaj nie ma jak najmniejszych wątpliwości, dlatego że rzeczywiście, chcąc tutaj zarobić pieniądze, chcąc budować duże zespoły, musimy nawiązywać wspaniałe relacje z dużą ilością osób. Dlatego, że tylko mając zespół, tylko mając ludzi w zespole zarobimy pieniądze. Natomiast słuchajcie, zadam wam proste pytanie. Jeżeli ja nie będę promował siebie, jeżeli nie będę pokazywał swojej twarzy, jeżeli nie będę w ogóle o sobie myślał albo siebie samego traktował jako lidera, to kto będzie mnie promował? Odpowiedź, słuchajcie, brzmi nikt. Nikt nie będzie promował Tomasza Zająca, nikt nie będzie publikował moich filmów, nikt nawet nie nagra za mnie tych filmów, nikt nie będzie opowiadał o produktach mojej firmy, nikt nie będzie opowiadał o planie kompensacyjnym i tak dalej. I nikt nigdzie nie powie na temat mojej skromnej osoby. Mało tego, ludzie, którzy często uważają albo będą się zwracali do was z tego typu zdaniami, że jest to niewłaściwe, że nie powinieneś siebie promować, że powinieneś działać trochę w inny sposób, są to osoby, które, słuchajcie, nie dadzą wam nawet lajka na YouTubie, nie zasubskrybują waszego kanału, nie opublikują treści, którymi się dzielicie, czyli innymi słowy w ogóle wam nie pomogą, a równocześnie często będą mówiły, że jest to niewłaściwe, że nie powinieneś tego robić. Dzisiaj w ogóle, słuchajcie, często mówi się na temat marki osobistej, a ja wam zadam proste pytanie, co to jest marka osobista? Marka osobista to jesteście wy. Marka osobista to jest wasza twarz. Nawet gdybyście przeczytali Biblię czy różne teksty opowiadające o czasach starożytnych, na przykład w Babilonie, to ludzie przed prawem, przed Bogiem, przed królem, przed władcą, przed społeczeństwem odpowiadali swoim imieniem, swoją osobą, swoją twarzą, biorąc odpowiedzialność za swoje czyny, za swoje życie, za swoje działania. I w biznesach jest podobnie. Jeżeli ty budujesz jakiś biznes, jeżeli chcesz mieć ogromną sprzedaż, jeżeli chcesz mieć ogromne zespoły, to musisz prezentować siebie, swoją twarz i swoje imię i musisz być po prostu widoczny. Możesz mieć bardzo dobre produkty, możesz mieć bardzo dobrą firmę, możesz wiele rzeczy potrafić, ale jeżeli nie będziesz widoczny, no to nie będziesz miał sprzedaży i zespołów, bo nikt o tobie nie będzie w ogóle wiedział ani słyszał. Podobnie jest, słuchajcie, chociażby w biznesie tradycyjnym. Firma B M W czy B M W nie będzie promowała Mercedesa, <laughs> a Mercedes nie będzie promował Yamahy czy Hondy i tak dalej. Podobnie jest w marketingu sieciowym, słuchajcie. Nikt nie będzie promował mojej osoby, nikt nie będzie promował na przykład szkoły Walen, z którą ja działam, tylko firmy czy osoby działające w branży w poszczególnych firmach będą promowały siebie same Swoje produkty i swoje firmy. Dlatego pokaż swoją twarz. Musisz być widoczny. To jest element number one, najważniejszy z czterech elementów, które właśnie omawiam i które wymienię w dalszej kolejności. Visibility, widoczność. Ludzie muszą cię widzieć. Ludzie muszą o tobie słyszeć. Ludzie muszą widzieć, że jesteś aktywny. Ludzie muszą widzieć, że postujesz, nagrywasz filmy i tak dalej. Musisz być po prostu widoczny. Bez bycia widocznym nie zarobisz. A wiele osób, słuchajcie, działa w tym biznesie albo chciałoby działać w tym biznesie niejako z ukrycia, w podziemiu, jak partyzanci, albo jeszcze najlepiej chcieliby, żeby to inni za nich wykonali robotę czy pracę. Chcieliby dołączyć do jakiegoś zespołu, mieć jakieś zautomatyzowane narzędzia, automatyczną skrzynię biegów i po cichutku, w ukryciu, na zapleczu zarabiać pieniądze, a najlepiej jeszcze nic nie robiąc, tylko wykupując na przykład określony pakiet czy produkt i nie wychodząc na pierwszą linię frontu. Tak się nie da w długiej perspektywie czasowej, dlatego że ja osobiście, słuchajcie, a nie ukrywam, ja mam dosyć mocną osobowość, jestem pewny siebie i nie przemawiają przeze mnie ego czy pycha, tylko to są po prostu fakty, a jestem pewny siebie, dlatego że znam samego siebie. Nie muszę czegokolwiek komukolwiek udowadniać, bo po prostu wiem o moich słabościach, o moich zaletach i o innych kwestiach. I również będąc liderem powinienem być pewny siebie, dlatego że ja osobiście nie chciałbym mieć lidera nad sobą, który nie jest pewny siebie, który nie wie co robi, który właściwie jest w tym biznesie z przypadku, który w to nie wierzy, który nie pomoże swoim ludziom, bo będzie gdzieś chciał działać w podziemiu, w ukryciu jako partyzant. Więc numer jeden, słuchajcie, visibility, czyli widoczność. Musisz być widoczny. Ludzie muszą cię widzieć i ludzie muszą o tobie słyszeć. I to jest reguła, która działa w wielu biznesach, nie tylko w M L M-ie, ale działa również w biznesie tradycyjnym i właściwie w każdym innym biznesie. Kiedy już jesteśmy widoczni, kiedy ludzie widzą, że postujemy, że mogą nas znaleźć na social mediach, YouTubie, Instagramie, Facebooku i tak dalej, to potrzebujemy czegoś, co nazywa się engagement. Proszę nie mylić się z zaręczynami, bo to też można w taki sposób tłumaczyć z języka angielskiego, ale mniej więcej chodzi o zaangażowanie. Chodzi o to, że ludzie powinni dawać siebie w stosunku do nas, w tym sensie, że na przykład jeżeli już jesteśmy widoczni, to musimy mieć zaangażowanie pod postacią na przykład właśnie lajków, subskrypcji. Ludzie mogą postować nasze nagrania na swojej tablicy, mogą subskrybować nasz kanał w wielkich ilościach, mogą po prostu dawać nam swoje zaangażowanie, swój Wysiłek i bardzo często również będzie to wynikało z tego, że nas lubią albo podobają się tym ludziom nasze produkty, albo jesteśmy widoczni, bo nie każdy musi nas koniecznie lubić, ale po prostu będąc widocznymi, prędzej czy później będziemy mieli ten engagement, tak? Jest to bardzo, bardzo, bardzo istotne. Natomiast jedno, o czym muszę wam powiedzieć, to to jest to, że nigdy nie będziecie mieli zaangażowania ze strony potencjalnych odbiorców, jeżeli nie będziecie widoczni. Ludzie czasami oczekują, że będą mieli wielkie zespoły, że dołączą do nich partnerzy. Oczekują, że będą mieli ogromną sprzedaż, ale równocześnie nie chcą być widocznymi i nie są widoczni. Nie postują, nie nagrywają, nie pokazują produktów, nie opowiadają, nie przeprowadzają webinarów, a oczekiwaliby wyników, oczekiwaliby zaangażowania ze strony potencjalnych partnerów, odbiorców. No po prostu tak to nie działa. Musisz być najpierw widoczny. Oczywiście na samym początku nie będziesz miał efektów. Na samym początku nikt do ciebie nie dołączy, na samym początku nikt od ciebie nie kupi produktów, dlatego że ludzie muszą tobie zaufać. Ludzie muszą tobie zaufać. I teraz jeszcze proste pytanie dotyczące właśnie tej widoczności. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która prowadzi kanał na YouTube i masz milion subskrybentów albo dwieście tysięcy subskrybentów, to czy będzie tobie łatwiej sprzedawać jakieś produkty albo promować jakiś biznes, czy będzie tobie trudniej w porównaniu do osoby, która na przykład nie istnieje na YouTube albo która ma tylko pięćdziesięciu subskrybentów i tak dalej? No odpowiedź nasuwa się oczywiście sama. Odpowiedź nasuwa się sama. Będąc widocznym, masz większe szanse na zrobienie biznesu i na to, że ludzie do ciebie dołączą, że będą zaangażowani. Dobra, przechodzimy do trzeciej rzeczy, bo mamy tutaj już między innymi widoczność, która jest najważniejsza. Mamy zaangażowanie. Teraz trzecia rzecz to generowanie leadów. To, że będziecie widoczni, to, że ludzie będą zaangażowani, będą was lubić, dawać wam polubienia, subskrypcje, postować i tak dalej, publikować wasze nagrania, to jeszcze nic nie znaczy. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ważne jest generowanie leadów i te leady powinny być również docelowe, to znaczy nie powinniście wysyłać wiadomości tylko i wyłącznie do ludzi z przypadku, albo nie powinno być to na zasadzie spontanicznej, jakiejś emocjonalnej. Powinno mieć to konkretny również plan, a przy generowaniu leadów na przykład bardzo ważna jest lista mailingowa. Dlatego, że jeżeli ktoś się dzieli z wami mailem, to jest to osoba, która potencjalnie jest rzeczywiście zainteresowana wami, waszym biznesem, waszymi produktami. Jest to wasza grupa docelowa. Bez generowania leadów, bez grupy docelowej, bez budowania sieci kontaktów, bez budowania listy, nawet jak będziecie widoczni, będziecie zamieszczać setki tysięcy filmów, nagrań, postów, nawet jeśli będziecie mieli polubienia, subskrypcje i tak dalej, nic w dalszej perspektywie nie zdziałacie.
Więc dochodzi jeszcze generowanie leadów. I tutaj można różne narzędzia oczywiście wykorzystywać, bo to mogą być maile, czyli ta lista mailingowa i tak dalej. Możecie zapisywać to na kartce albo również do swojego komunikatora, czy w telefonie, czy w komputerze. Musicie po prostu generować leady. I to jest w wielkim skrócie. A teraz przechodzimy do czwartej rzeczy, która jest bardzo ważna i która również jest najważniejsza, a jest to po prostu generowanie sprzedaży. Słuchajcie, ludzie często mówią o tym, że to jest biznes relacji, tak? Że trzeba tutaj się lubić, mieć piękną, fajną atmosferę, spotykać się na różnego rodzaju spotkaniach, eventach. Nie ma problemu, słuchajcie. Ja to jak najbardziej szanuję, ja to lubię. Natomiast dla mnie osobiście najważniejsze jest to, żeby mój biznes generował sprzedaż, żebym miał z tego benefity finansowe. Mało tego wam powiem, ja nie mam obowiązku, ażeby wszystkich lubić. Nie mam obowiązku, żeby ze wszystkimi się spotykać. Nie mam obowiązku, żeby ze wszystkimi rozmawiać. I to nie jest nic personalnego. To wcale nie oznacza, że ja nie szanuję ludzi, że nie lubię ludzi, że patrzę na nich z góry. Dla mnie osobiście jest bardzo istotne generowanie finansów, generowanie zysków, bo po to również między innymi robi się ten biznes. Oczywiście nagrywałem w jednej z lekcji, że nie robię tego biznesu tylko dla pieniędzy, tylko również dla wartości, dla dawania jakichś pożytecznych treści innym, dla chęci zmiany życia ludzkiego na lepsze i tak dalej, pomagania innym. Natomiast dla mnie bardzo ważne jest generowanie finansów. Ja nie muszę, słuchajcie, spotykać się dziesięć razy w tygodniu na kawie, brać udział w eventach, wycieczkach i tak dalej, ale to nie jest nic personalnego, słuchajcie. To nie jest nic osobistego. Jeżeli ktoś na przykład lubi marketing sieciowy, bo sprawia mu przyjemność rozmawianie z ludźmi, albo uważa, że spotkania dają mu jakąś wartość, pomagają budować poczucie własnej wartości, pomagają w tym, żeby mieć świetne samopoczucie, a do tego mamy ludzi, którzy nas szanują i również mają takie same podejście do świata rzeczywistości, wyznają te same rzeczy. To jest super, nie ma jak najmniejszego problemu. Ale ja osobiście, słuchajcie, chcę generować zyski, chcę generować finanse i chcę zarabiać pieniądze. Natomiast teraz wam powiem o czymś bardzo ważnym. Dlaczego nie ma sprzedaży? Dlaczego nie ma sprzedaży? Dlaczego nie ma finansów? Dlaczego ludzie nie wykupują produktów? Dlaczego nie budujemy dużych zespołów? Dlatego, że nie jesteśmy widoczni. Możecie, słuchajcie, mieć wszystkie elementy, tak? Ale jeżeli, słuchajcie, nie będziecie widoczni, to nie ma znaczenia generowanie leadów, nie ma znaczenia zaangażowanie, bo po prostu nikt się o was nie dowie. Nikt nie będzie wiedział, że w ogóle istniejecie i możecie mieć najlepsze produkty. Możecie być najlepsi w branży, mieć najlepszą wiedzę, umiejętności, ale nikt o was się nie dowiedziawszy, nie będzie nawet, słuchajcie, wiedział, że robicie jakiś biznes, że macie jakieś produkty. Dlatego tak bardzo ważne jest to pokazywanie twarzy, I ta otwarta lodówka, czyli Tomek, otwieram lodówkę, a tam jesteś ty i wolność finansowa. Otwieram mikrofalówkę, a tam Tomek i wolność finansowa. Otwieram pralkę, a tam Tomek i wolność finansowa i tak dalej. Oczywiście, bo visibility, widoczność jest bardzo, bardzo istotna. I nigdy nie będzie sprzedaży, jeżeli nie będzie widoczności, ale nie będzie również sprzedaży, jeżeli nie będzie tych trzech elementów. Czyli nie będzie widoczności, nie będzie zaangażowania z zaufaniem włącznie od potencjalnych partnerów i nie będzie generowania leadów. Dlatego słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam uświadomi wiele spraw. Mam nadzieję, że pomoże Wam w tym, że będziecie zarabiali pieniądze, budowali zespoły, osiągali sukcesy i będziecie osobami, które będą zadowolone i będą dumnie reprezentować swój biznes, swoją firmę, swoje produkty, samych siebie, swoją osobę jako markę osobistą oczywiście, bo to jest współczesny język, ale również oczywiście będą działały w grupie, ze swoimi partnerami, ze swoimi zespołami, reprezentując swoją firmę, produkty i wszystkich, którzy razem budują ten biznes. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapę w górę. Zasubskrybujcie również mój kanał na YouTube, dzielcie się komentarzami, opiniami. Zapraszam również do dzielenia się konstruktywną krytyką, wymianą poglądów, do debaty publicznej, do wymiany opinii. No i słuchajcie, zapraszam Was do następnego nagrania, zapraszam Was na następny live, zapraszam Was do następnej lekcji. No i działajmy w branży, jaką jest marketing sieciowy, pamiętając, że to nie produkty są kiepskie, pamiętając, że to branża nie jest kiepska, tylko po prostu może my stosujemy nieodpowiednie narzędzia, nie mamy odpowiednich umiejętności i dlatego warto się tego nauczyć. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia, czołem!